Uciekamy, ponieważ wydaje nam się, że w naszych miastach iluzji znajdziemy szczęście i dobro. Często nasze drogi, którymi uciekamy, są pełne ryzyka i nie każdy z takiej ucieczki wychodzi cało, dlatego trzeba uważać, jaką drogą się ucieka. My proponujemy wam bardzo bezpieczną drogę, drogę, w której pełną osłonę daje nam moc Najwyższego.
What you gonna want? Relax and hit it. Come on and get it. It's right here. Relax and hit it.
Jest jedno miasto ucieczki, które może okazać się dla nas miejscem wybawienia.
Relax and hit it.
Jest miasto ucieczki, które jest dla nas najbezpieczniejszym miastem.
Come on and get it.
Jest to Kościół. Jest to Kościół, który daje nam absolutne poczucie bezpieczeństwa.
I know you want this another night like this.
Jest to Kościół, w którym czujemy się często zagrożeni, ponieważ świat nie akceptuje Kościoła, ale jednak tam znajdujemy ludzi, znajdujemy Boga, który daje nam siłę, który daje nam odwagę i sens, że warto walczyć. Dlatego jak już uciekać, to uciekać tam, gdzie rzeczywiście znajdujemy życie. Zapraszamy do wspólnej ucieczki do Kościoła. Zapraszamy do wspólnej ucieczki do miasta, gdzie mieszka Chrystus.